Jak usłyszysz takie stuki, popatrz na drzewo, a tam chodzący dzięcioł z kapelusikiem, czy zielonym, czy czerwonym, on zaczyna werblować, to znaczy zwabia samiczkę. To właśnie, on nie szuka pokarmu, bo to do czegoś innego służy. Ta wiosna, to rodzenie się. No właśnie, jak to może być? A może tak? A może tak? Może tak? Wielki tygodniu idą od domu do domu, morzanami ich nazywają. Dziewczyny w białych łochtuszach, to znaczy prześcieradłem, okryte i idą i śpiewają. Podziękujmy Chrystu Panu, a oddajmy cześć i chwałem Jemu, bo On przez swe umęczenie raczył nam dać grzechów odpuszczenie. Z nieba stąpił, uniżył się, a z Maryi Panny narodził się. Trzy a trzydzieści lat pracował nim na drzewie, Krzyża zawisnąć miała mała matka swe ręce. Gdy widziała syna wielki męce, Syna swego jedynego, a na drzewie Krzyża rozpiętego, widziała go wiszącego, Widziała go i ukrwawionego, nie mogła Go słowem pocieszyć ani Jego świętej krwi zastawić ta krew święta po nim ciekła, z głowy, z boku szczystego żywota, ta krew nas też wykupiła, z mąk odwiecznych gorącego piekła. Wielkim głosem Jezus wołał. Kiedy na krzyżu umierał, aby człowiek Żdy pamiętał, jako go Bóg bardzo umiłował. I niosły lalkę, dużą lalkę, taką, którą musiały zrobić przedtem z kulacej deski. To była taka deska służąca do prasowania z takimi wrębami. I zostawiały tą lalkę z uśmiechniętą buzią, z dużą głową na południe, w ostatnim domu, żeby przywitała wiosnę, no właśnie, z martwych wstawanie. Jesteś niekiedy bezradny. Jesteś bardzo zmęczony. Niedawno tłumaczyłem takiemu 23-letniemu człowiekowi, który ma stany depresyjne, a popatrz na mnie, ja wiem co mówię, bo w maju 21 roku tego wieku, odeszła ode mnie moja maleczka, marysinka. 53 lata i ten mój niekończący się krzyk: Panie Boże, dlaczego? A z drugiej strony uczę się: Panie Boże, dziękuję Ci, podchodzę do jej zdjęcia i dziękuję, i dziękuję za to, że On mi ją dał jako żonę, jako kochankę, jako matkę. Bo wiesz, małżeństwo to właśnie bycie kochankiem kochankom, bycie matką i ojcem będzie, bycie mężem i żoną. Pamiętaj o tym, to jest taka piramida, dzięki której idziesz coraz to wyżej i sięgasz chmur i nadziei, że powiesz dziękuję Ci Panie Boże. To jest to woskreślenia. Pomyśl o tym. I wiesz, i temu człowiekowi 23-letniemu mówię, spróbuj rano wstać, co już wspominałem. I taki gest zrobić. I tak się objąć. I spróbować się uśmiechnąć. Wyciśnij ten uśmiech. Wiesz, bo coś się tutaj dzieje w tym urządzeniu, endorfinami to nazywają, że Trochę koloru dostaniesz. Może i to tu zobaczysz. A potem wyjdziesz na ulicę i patrz na ludzi. Bądź łapaczem uśmiechu. To nieprawda, że jesteśmy ponurem narodem. Nie. Spróbuj się zabawić takiego poszukiwacza nie złota, ale uśmiechu gdzieś to tutaj, tutaj, gdzieś tu. Naprawdę tego jest ogromnie dużo, tylko trzeba chcieć. A słuchaj, niedawno byłeś w sporze z kimś i sobie, sobie coś przypomnij, coś co było dobre. Mimo, że jesteś zły na niego, ale naprawdę coś było dobre i podobało ci się. Podchodzisz do niego, cześć stary, czy cześć kumpelo i powiesz o tym, czy może jakiś żakiecik miała ładny. Albo jakieś słowo było dobre, wiesz, zastanawiłem się nad tym i bardzo mi się to podobało. Cześć. I patrz mu w oczy. Słuchaj i odczytasz, czy on chce z Tobą rozmawiać, czy nie. Takie zmartwychwstawanie przez trzy stopnie. Spróbuj. Może Ci się uda. Naprawdę. Jest to możliwe. U nas gorolskim, beskidzkim, paniczko i panoczku, młody i stary. Je to możne, to naprawdę idzie zrobić.